Witam serdecznie wszystkich. Na wstępie chciałbym podziękować za nominację Wojtkowi Żalińskiemu. Druga rzecz, dziękuję bardzo za nadesłane pytania. Wszystkie były bardzo ciekawe, ale mogłem tylko i wyłącznie odpowiedzieć na 10 pytań, więc wydaje mi się, że wybrałem te najwłaściwsze. Nie wiem, czy najlepsze, ale najwłaściwsze, tak jak mi się wydaje. No i na wstępie chciałbym zacząć od pytania pierwszego. Jak podoba się panu oprawa meczy w naszej hali? Jak odnajduje się pan w Czarnych Radom? A więc wszyscy zdajemy sobie sprawę, że nasza hala jest najmniejsza w Polsce, ale za to doping i wsparcie naszych kibiców jest nieprawdopodobne. Nie raz i nie dwa w tym sezonie nasi kibice nas ponieśli do zwycięstwa, pomogli nam w bardzo trudnych momentach i dlatego bardzo dużo punktów zawdzięczamy naszym wspaniałym kibicom. Jak pan Czarny odnajduje się w Czarnych Radom? Rewelacyjnie. No. Czuję się wyśmienicie w tym mieście. Fizycznie też się czuję bardzo dobrze. Klub jest bardzo dobrze zorganizowany. Pracujemy cały czas ciężko, co zresztą lubię. Dlatego bardzo, bardzo fajnie, że trafiłem do Czarnych Radom. Kolejne pytanie, czyli drugie pytanie. Czy tęskni pan za grą w reprezentacji? Myślę, że każdy z siatkarz, każdy zawodnik, każdy sportowiec marzy o tym, żeby grać w reprezentacji. Ja już mam 37 lat, ale muszę powiedzieć, że tęsknię. No, wiem, że reprezentanci nie mają wolnego, 12 miesięcy na okrągło grają w siatkówkę i bardzo ciężko pracują i przez to tracą bardzo dużo zdrowia. Ale powiem szczerze, że brakuje mi tej atmosfery, zainteresowania, ale niestety latka lecą i czas przyszedł na młodszych, lepszych zawodników i trzeba się usunąć w bok, że tak powiem, w cień. Znam swoje miejsce w szeregu i to, co miałem w reprezentacji zrobić, to tak mi się wydaje, że już zrobiłem. Trzecie pytanie. Najlepszym momentem w kadrze Polski dla pana było srebro Mistrzostw Świata. Wydawało się, że w 2006 roku był to mój największy sukces. Po roku gry w reprezentacji, bo bardzo późno trafiłem do tej reprezentacji.
Trenerem tej drużyny został Raul Lozano i jako pierwszy trener powołał mnie do reprezentacji. I wtedy w 2006 roku był to największy sukces, ale mam dziwne wrażenie, że dla mnie największym sukcesem był jednak było Mistrzostwo Europy w Izmirze. Pojechaliśmy w nieprawdopodobnym składzie. Wydawało się, że na papierze jedna ze słabszych drużyn kiedykolwiek ostatnio grała w reprezentacji, a okazało się, że stworzyliśmy kolektyw, wspaniałą, wspaniałą ekipę, która zdobyła Mistrzostwo Europy i grała bardzo dobrą, wyrównaną siatkówkę i myślę, że ten sukces chyba jest w moim sercu na pierwszym miejscu. Czwarte pytanie. 3 miejsca w Radomiu, w których można najczęściej spotkać kapitana. Na pewno pierwsze miejsce, które najczęściej odwiedzam, jest to sauna na Słonecznej. Tam 2 razy w tygodniu przybywam. A dwa pozostałe ciężko ocenić. No, nie licząc się oczywiście hali, bo tam najwięcej czasu spędzam i na siłowni Platinum. Nie mam pojęcia, powiem szczerze. No, na pewno sauna, być może galeria kino, a trzeciego miejsca jeszcze nie znalazłem, ale najprawdopodobniej niedługo znajdę. Piąte, czy chciałby pan kiedyś wrócić do PGE Skry Bełchatów? W Skrze Bełchatów spędziłem 7 wspaniałych lat, poznałem mnóstwo wspaniałych ludzi, ale wychodzę z założenia, że nigdy nie mów nigdy. Nie wiem w jakiej roli, ale PGE Skra Bełchatów jest najlepszym polskim klubem i każdy zawodnik, który w Polsce gra, marzy, żeby w tym klubie wystąpić. Mi się to udało. Dzisiaj jestem w Czarnych Radom, z czego się bardzo cieszę. Dzisiaj nie jestem w stanie powiedzieć. Dzisiaj znalazłem swoje miejsce na ziemi w Radomiu i tu się czuję bardzo dobrze i chyba tyle w tym temacie. Szóste. Poker jest twoim drugim ulubionym sportem. Faktycznie lubię w pokera grać, w Hold'ema. Lubię tą rywalizację, dreszczyk emocji. Chciałbym zaznaczyć, że nie jest to hazard. Ale nie wiem, czy przed pokerem, chociaż teraz tego nie mogę robić, moim ulubionym sportem jest chyba tenis ziemny. Przez 3 miesiące wakacji bardzo często z moim sparring partnerem Marcinem Wika gramy w tego tenisa 2-3 razy w tygodniu. I myślę, że tenis ziemny jest jednak na pierwszym miejscu. A jeżeli chodzi o ulubione sporty, następne ciężko ocenić, ale nie ulega wątpliwości, że w pokera lubię pograć. Siódme pytanie. W wywiadach podkreślałeś o dużej pomocy swojej żony podczas treningów. W czym zatem głównie ci pomagała? No, z moją żoną jesteśmy razem z 19 lat bodajże, z tego co się orientuję, więc Często, kiedy trenowałem indywidualnie, chodziła ze mną na plażę przede wszystkim i zbyt dużo piłek nie miałem, tak jak teraz jest w zawodowym sporcie. No więc ktoś musiał biegać po tą piłkę. No na szczęście ona też uznawała to jako swój trening i przy okazji mogła mi pomóc. Moja żona zawsze mnie wspiera. 19 lat temu i teraz jest to mój najbardziej oddany kibic, największy kibic, więc bez niej najprawdopodobniej nie byłbym dzisiaj w tym miejscu. Ósme pytanie. Pamiętasz słowa: Kadziu, dam tobie 200 i w tych butach zdobędę Mistrzostwo Europy. Co to był za moment i z czym wiązały się te buty? To było w 2009 roku właśnie, przed Izmirem. Łukasz kupił sobie buty bodajże, a nie będę mówił firmy, ale one kosztowały ponad 300 zł. I po jednym treningu ocenił, że te buty jednak nie są właściwe dla jego stopy i zapytał się, czy nie chciałbym tych butów. Powiedziałem, że Łukasz jak najbardziej, a że mamy podobne stopy, dam ci za nie dwie stówki i zdobędę w tych butach Mistrzostwo Europy. Teraz nie pamiętam, czy w tych butach zdobyłem to Mistrzostwo Europy, ale na pewno taka historia była i te buty od Łukasza przejąłem i po miesiącu zdobyłem wraz ze swoją drużyną Mistrzostwo Europy. Dziewiąte pytanie. W kadrze czujesz, że osiągnąłeś wszystko, co mogłeś? Bardzo późno trafiłem do reprezentacji w 26 roku życia, więc to był pierwszy mój kontakt z reprezentacją. Przez 3 lata, od 2006 do 2009 udało się zdobyć dwa wielkie medale, Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy, więc czułem się jeszcze na siłach pograć w reprezentacji w 2010, 2011, 2012, ale niestety tam w pewnym momencie zabrakło mi zdrowia. W 2010 nie pojechałem na Mistrzostwa Świata do Włoch i przez problemy z barkiem. No i tyle. Myślę, że jakbym miał ocenić swój potencjał fizyczny, to myślę, że zrobiłem wszystko, co mogłem w mojej, tak sądzę w mojej głowie, więc nie byłem nigdy wielkim siłaczem, nie byłem wielkim skoczkiem, bazowałem na innych rzeczach. Więc myślę, że nie, czuję się ogólnie spełniony, jeżeli chodzi o osiągnięcia w reprezentacji. I ostatnie pytanie, dziesiąte. Trzy słowa opisujące twoją karierę siatkarską. Praca, wytrwałość Jednak bym dodał, bo myślę, że większość sportowców, nie będzie to słowo, większość sportowców, myślę, że 90% sportowców w naszym życiu występuje więcej porażek. Myślę, że słowo porażka czasami, nie, nawet nie czasami, bardzo często występuje w naszej dyscyplinie, w sporcie, więc myślę, że to byłoby ostatnie słowo, które bym dodał. Dziękuję bardzo. Teraz ja mam możliwość nominowania, a więc nominuję mojego faworyta, największego talenciaka w tej drużynie, bardzo skromnego, pracowitego chłopaka, Michała Kędzierskiego do następnych pytań. Pozdrawiam serdecznie, zadawajcie mu trudne pytania, bo to jest mądry chłopak, na wszystkie na pewno odpowie i sobie z nimi poradzi. Wszystkiego dobrego.